Czas start.
Lecicie,
Dole.
Gdzie tu?
Ona nawet nie wie, gdzie jest sklep. Ja o tych zakupach mówiłam trzydzieści razy każdemu. trzydzieści razy każdemu. Dobrze, nie wie, to niech się k***a dowie, bo ja się chętnie podzielę swoją wiedzą.
Wiesz. Licz od razu.
A ja nie liczę tego, to jest za darmo.
siedemdziesiąt pięć, nie, to nie jest za darmo. siedemdziesiąt pięć, sto dziesięć, sto, sto sześćdziesiąt.
trzydzieści pięć,
Jeszcze takich ekspresowych zakupów i nieprzemyślanych w Wielkim Bracie to ja nigdy w życiu nie robię.
Ja też. Wszystko to bierz!
Ale niech on tego tak nie liczy kalkulatorem w głowie. Jeżeli ktoś ma chociaż taki skrawek mózgu, taki, no to powinien posłuchać, jak nie dla własnego dobra, bo ja będę miała niespodziankę, bo ja chcę, żeby wszystko przeżyć, żeby była przygoda.
Ta edycja ma być inna.
Karna, ja będę nosił, ty licz.
Jeszcze zamiast se przytrzymać te drzwi czymś, to będzie je otwierał w koło Macieja.
Czekaj, ziemniaki. Ja nie widziałem żadnego papierosów ani alkoholu. Ja to mówię przede wszystkim wziąć, mówię, ziemniaki.
Jedynie co żałuję, że nie zabraliśmy mleka.
tam.
Otwórz mi drzwi!
Leć.
Cytryny weź!
Zaraz. Karolina, łap! Nie, no po prostu wpadłem, ja już w pewnym momencie też tam rzucałem, nie chciałem uszkodzić tego nic, bo ja to po prostu ze swoim charakterem brał, otworzył te drzwi, Karna by trzymała, ja bym po prostu rzucał.
Dokładnie. Tak, ja jeszcze chciałam- Ja
Zostało dwadzieścia sekund.
Dawaj, dawaj!
Mleko!
Ciekawe, czy alkohol i szlugi będą.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czas minął. Zamknijcie drzwi do spiżarni.
E, słuchajcie mnie, od razu jak w razie czego, jakbyście mieli jakieś pretensje, to przepraszamy. Nie wzięliśmy alkoholu, papierosów.
I mięsa. Są banany, są pomarańcze. Będzie bardzo zdrowo. osiemdziesiąt.
Wzięliśmy dużo produktów darmowych, bo wzięliśmy mąkę darmową, wzięliśmy płatki darmowe. Nie ma ceny. Bez ceny. Bez i bez. Tu skrzyneczka dwadzieścia pięć złotych.
pięćdziesiąt pięć złotych.
Skrzyneczki były jakieś tam po dwadzieścia pięć złotych, olej był drogi. I to jest skrzyneczka dwadzieścia pięć złotych i to są nasze wszystkie zakupy, wielki bracie. Gratuluję Karolince, bo zrobiliśmy tą robotę.
Karolina i Łukasz wydali
sześć pięćdziesiąt.
dziewięćset trzydzieści pięć złotych.
Au.
My jesteśmy ekonomiczni.
To znaczy, że prawie siedemset złotych zostało niewykorzystane.
Daj.
Już nic z tego nie dostaniesz. Nie masz szans. My mamy takie zapasy tłuszczu, że nam tu przeżyjemy tu najdłużej. Czyli do lodówki nawet nie zajrzeliście, bo nie wiedzieliście, że jest.
A jest lodówka?
No właśnie, kurwa, gratuluję. Bez komentarza.
Siostry były wściekłe. W ogóle nie przyszło mi nawet do głowy, żeby szukać jakiejś lodówki, że tam prawdopodobnie mogą być jakieś sery czy jakieś wędliny.
Nie narzekamy na e, tydzień wege, tylko na tydzień głupoty.
Wege. Ja zamiast mięsa wzięłabym alkohol i fajki. Kawy, herbaty też nie.
Dieta owocowa, świetnie.
Znaczy tak, wielki bracie, nam to na pewno pomoże, bo trochę może schudniemy. Więc my nie narzekamy.
Poza tym jestem pewna, że to, co zrobię do jedzenia, będzie zjadliwe. Bo jak można do lodówki nie zajrzeć? Ja pierd... Nie. Mózgi.
A co, Gosia, nie jesteś zadowolona?
Czy ja jestem zadowolona? Czy, so, czy ty sobie żartujesz?
Aż tak źle?
Uważam, że gorzej od tego braku mięsa to jest brak przypraw albo brak kawy.
Tak. Kawy. Tak.
No, takich podstawowych rzeczy w kuchni, co powinny być.
No ale
No ale jak ktoś albo
nie gotuję i nie ma o tym pojęcia. No to niestety.